No jakby na trzeźwo się nie da, w sensie co jakby, nie wiem co mam powiedzieć i tak jakby chcę coś wam przekazać miłego i dobrego, no ale normalnie się nie da.
My heart goes bum, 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 bum.
Dobra, tak wracając do tematu, już za- zobaczyłem sobie do kalendarza i tak jakby już jest październik, dwudziestego czwartego października i tak jakby mamy dwa miesiące do Bożego Narodzenia. Wyobrażacie sobie, już za dwa miesiące jest Boże Narodzenie. Znowu będziemy siadać sobie do wigilijnego stołu, będziemy mogli sobie opowiadać jakieś ciekawostki życia, w sensie polityka i inne takie rzeczy, bzdety i inne takie ramciem pamciem. I tak wracając do tematu, to sobie pomyślałem, że już jest tak jakby mm, połowa semestru i tak jakby mm, moje e, oceny liczą się, e, walczą o pomstę do nieba, wołają znaczy się do pomsty do nieba. I tak sobie pomyślałem, że czemu by wam nie opowiedzieć, co się robi na rozszerzeniu, bo tak jakby em, są tutaj osoby też, które będą iść niedługo do liceum, będą wybierać tą szkołę życia, będą sobie wybierały szkołę, gdzie będą chciały nie zmarnować, będą chciały przeżyć kolejne swoje lata życia, teraz cztery po reformie pięknej, zapchanych szkół. E, I tak jakby pomyślałem sobie, dobra, opowiem wam, jak to jest liceum tak naprawdę. Jak to jest tak, e, przeżywając to już dwa miesiące po tej reformie, reformach i innych tych bzdetach. No i powiem wam tak, jest git. A czy na przykład u mnie w szkole jest super gicior, jest super fajnie, w sensie e, ludzie są normalni, bo to jednak szkoła dla inteligentnych, a nie dla... Mhm, nie dla... Mhm, mhm. I tak sobie pomyślałem, że w sensie ludzie są spoko, ludzie są normalni, nie są jakimiś dzikimi kunami w agrest, jak to się czasami zdarza. Eee, nie, w szczególności chyba nie wyśmiewają, w sensie nie zauważyłem nigdy tego, znaczy kątem oka widzę, ale wyśmiewania nie ma w szkole, w sensie, bo ludzie, matura, matura jest najważniejsza teraz, a nie wyśmiewanie się z kogoś, to nie gimnazjum, to nie podstawówka. Czas się zająć własnym życiem, to jest twoja przyszłość, twoje życie, więc czas robić co swojego się robi, tak jest. I tak jakby zaczynając temat w drugiej klasie liceum, teraz chyba już dopiero od trzeciej klasy, bo tak jakby jeden rok dodają, że to trzecie gimnazjum, tak, dobrze mówię. I tak jakby jest, um, niektóre osoby zaczną w czteroletnim liceum od trzeciej klasy rozszerzenia, ja zacząłem teraz w tym roku. I co się z tym je? Zaczynacie tak, bo jak nie rozszerzacie żadnej z przyrodniczych przedmiotów, to odchodzi wam te wszystkie fizyki. Na przykład ja jestem na humanie, więc odeszło mi, odeszło. E, fizyka, biologia, Chemia, um, geografia. Najbardziej się cieszę z tego pierwszego, że mi odeszło, w sensie um, fizyka, zmora moja kochana. No ale wracając do tematu, to um, jestem na rozszerzeniu historia W O S i tak jakby mam więcej godzin historii i więcej godzin W O S-u. W O S-u to trzeba, no niestety, kuć i ku-, się kuć W O S-u i tak jakby znajdywać przykłady z życia codziennego do danej definicji, bo to jest bardzo ważne, bo potem macie wielki problem i zadufanie, dlaczego nie chcecie wyjść z domu, dostajecie depresji, e, siedzicie w domu smutni, że nie zdacie, e, i zastanawiacie się w ogóle nad sensem istnienia i nagrywacie tutaj taki filmik.
Co?
E, i tak jakby wracając do tematów znowu, bo odchodzę wątkowo, e, to macie tak jakby e, te godziny historii. Teraz przejdziemy do historii, bo historia bar- bardzo ważna rzecz. Mamy w historii coś takiego jak em, cztery godziny historii tygodniowo i powiem wam tak, naprawdę, jak lubicie historię, to naprawdę nie wolno się bać tej historii, w sensie robicie to samo, co robiliście wcześniej, w sensie historia się nie zmienia, historia jest na wykucie. Historii trzeba pamiętać, trzeba się wykuć wszelakiego materiału, e, daty, nazwiska, w sensie na przykład, powiem wam tak, w starożytności praktycznie nie ma dat, więc do Rzymu jest luz. Dlatego e, macie wtedy drugą zmorę drugoklasistów, humanistów, historyków, w sensie kultura. Kultura grecka, kultura rzymska, e, jakieś rozety z Grecji, jakieś ziguraty, jakieś świątynie, ury, turury, smury i inne takie mm, rzeczy, że tak powiem. I macie taką, e, taki em, niedosyt, że chcielibyście czegoś nowego, ale historia jest spoko. Muszę wam powiedzieć, że historia jest spoko, jak się ma fajnego nauczyciela. Bo na przykład ja mam super nauczyciela i e, pani profesor tak super opowiada. Słuchajcie, pierwszy raz w życiu nie zostałem zanudzony sztuką antyczną i w ogóle Grecją. To jest po prostu, to jest, to, to nie jest dewiacja, to nie jest patologia, to jest wyższy stan wejścia w moją głowę, żeby to mnie tym zachęcić. I tak jakby mm, Wosik wam opowiedziałem, jak to wygląda, historia tak samo. I na przykład ja miałem taki dylemat, w sensie musiałem wybrać w liceum, pierwszej liceum, jakiś przedmiot trzeci, który będę rozszerzał. No i ja sobie tak pomyślałem. Miałem geografię, Nie, geografia nie dla mnie. Polski zamorduje się tymi tekstami, więc e, nie, to jest nie dla mnie, nie mogę słuchać tych tekstów, znaczy nie mogę za dużo, to jest za dużo na moją głowę, za dużo pisania, za dużo czytania, nie, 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 nie. E, dalej była matematyka. Jak ja sobie pomyślałem, co miał mój brat i co mój tata robił i że na przykład ja, witaj pani sąsiedzie, em, na przykład ja miałem co, taką sytuację, że em, matmę sobie radziłem w pierwszej klasie, ale rozszerzać matematykę, Boże święć nad duszami tych ludzi, którzy rozszerzają matematykę, naprawdę. Ja ich podziwiam, tak samo jak podziwiam wszelakich fizyków i informatyków. To jest dla mnie czarna magia, w szczególności fizyka. To są jakieś wzory, ale definicja ze wzoru i co? I w ogóle te obliczenia to jest jakiś dramat. Słuchajcie, ja podziwiam matfizy. To, to jest w ogóle połączenie matfiz albo matinf. To jest po prostu kulminacja moich emocji. Albo jak ro-, ktoś rozszerza matfiz-inf. Boże święty. Właśnie sobie uświadomiłem, że taki kierunek jest w szkole. To po prostu dramatu, można, e, palpitacji serca, e, epilepsji można dostać na mózgu. Normalnie mózg się lansuje, powiem wam jakby. No i em, miałem jeszcze angielski i tak jakby pomyśl- na początku wybrałem sobie angielski rozszerzony, ale sobie pomyślałem, po co? Angielski umiem na poziomie zadowalającym mnie, potrafię się komunikować. I czy te kolejne godziny mi coś dadzą? Te sześć godzin tygodniowo angielskiego, czy coś mi da? Ja sobie tak przekalkulowałem to wszystko i powiedziałem sobie, nie, to nie dla mnie, idę dalej, jazda. Eee, I została mi opcja francuski. Ta. Eee, no i wybrałem ten francuski. Na początku, słuchajcie, nic nie wiedziałem z tego francuskiego, bo ja dopiero się zaczynałem uczyć francuskiego, tego języka miłości. I powiem wam, że naprawdę byłem w szoku, jak dużo materiału jest na ten francuski. W ogóle nie wiedziałem, że tyle trzeba umieć i w ogóle, że, że na tej lekcji się nie mówi po polsku, tylko po francusku. Ja tak się łapię za głowę, trzymam się za głowę, żeby mi nie odpadła. Ja sobie myślę, Boże święty, ja nie zdam. I e, chodzę na ten francuski, uczę się tego francuskiego, ale tak totalnie mi nie wchodzi do głowy. Ale w pewnym momencie dostaję kartkówkę. pięć minus trzy plus. Ja tak sobie myślę. Oh là là, je parle français.
Właśnie uświadomiłem sobie, że zrobiłem błąd. Czy jakoś tak, no nieważne. I ja tak sobie pomyślałem, Boże, może zostanę na tym rozszerzeniu jednak. Idziemy dalej, robimy te, robimy dalej, dalej, Dominik dostaje dwa. Określenia czasu Dominik dostaje dwa. W ogóle nie, w ogóle nie rozumiem, w sensie robię błędy takie zdaniowe, logiczne, e, ale normalnie potrafię się porozumieć po tym francusku, tak kaleko, kaleko, ale na przykład potrafię powiedzieć po, przed, aż do, jusqu'à i inne takie rzeczy. Ale kulminacją tego na przykład było dzisiaj. Dzisiaj robiliśmy dialogi o Warszawie. Musiałem opowiadać, moja koleżanka udawała Francuzka, a ja byłem Francuzem, tak jakby moja koleżanka udawała Francuzka, a ja udawałem Francuza. Jeszcze raz. A moja koleżanka była Francuską, ja byłem Polakiem i miałem jej powiedzieć, co może zobaczyć, co może zjeść w, w Warszawie. I powiem wam, jak dostałem ślinotoku. Byłem taki talkative. Taki po prostu się zrobiłem, wiecie, z tego francuskiego. Przyszedłem, powiedziałem, zrobiłem, poszedłem. Tak to się robi. I powiem wam, że naprawdę francuski, niby straszny język, strasznie narzekam. Ja jestem osobą strasznie narzekającą. Jak mi się coś nie podoba, to strasznie narzekam i nie jestem w ogóle, w, w ogóle, w ogóle um, taką osobą, że nie powie, co jej się nie podoba. Ja mówię szczerze, że mi się na przykład nie podoba to, nie podoba to, nie podoba mi się we francuskim to, to, to. Ale powiem wam, że po dzisiejszej lekcji, jak powiedziałem to wszystko po français, bitch, I'm done. Robię to. Umiem to robić. I tak jakby jak osoby są tutaj, które mm, e, mają zamiar iść do liceum, bo ja jestem z liceum, więc będę wam mówił tylko o liceum, to polecam wam poszukać szkoły, e, chodzić na dni otwarte i tak jakby no e, pytać uczniów, przede wszystkim pytać uczniów o te najważniejsze rzeczy, czyli przedmioty maturalne, czy się czują przygotowani, czy nie. I tak jakby nie bójcie się rozszerzeń, bo nie ma, nie ma po co. Rozszerzenie to tylko więcej lekcji w tygodniu. I tyle. Ja nie, ja nie czuję się przepracowany na przykład. W pierwszej klasie się czułem strasznie przepracowany przez te przyrodnicze rzeczy na przykład, bo miałem tych przedmiotów więcej, a teraz nie, czuję się tak... Czuj... Słuchajcie, wstaję z uśmiechem, tak? Jolo, jazda, pa. Dobra, ja się z wami już żegnam, tyle się nagadałem, e, ile chciałem. Bardzo was love you i wszystko, co będzie wam potrzebne, znajdziecie w opisie. Ja się z wami żegnam, papa. Pa. Bon voyage.